Jest z nami wyluzowana, bez stresu, bez żadnych emocji takich negatywnych, uśmiechnięta, dokładnie taka sama, jak wychodzi do ringu Julia Szeremeta. Julka, nie pytam się, czy się stresujesz, bo to głupie pytanie w tej chwili. Widzę, że nie.
Witam wszystkich, żadnego stresu nie ma, na luziku. Wcześniej też nie czułam stresu, byłam wyluzowana, myślę, że może delikatnie przed wyjściem do walki, ale nie poczułam tego. Ja wchodziłam tanecznym krokiem, dobrze się bawiłam tam.
No bawisz się świetnie, to widać na ringu. Ostatnia walka z mocno bijącą przecież zawodniczką. Czułaś te ciosy?
Nie, nie odczułam to w walce, jako że mocne ciosy są, ale też wiadomo, adrenalina, nie czuć.
Jak się w tej chwili czujesz? Zbliża się walka finałowa, już kilka tak naprawdę chwil zostało. Jak się w tej chwili czujesz? Jaka jest atmosfera w drużynie? Jak to wygląda?
O atmosferze chyba nie muszę mówić, jak to u nas wygląda, jest zawsze świetnie. Żartujemy sobie, siedzimy właśnie teraz razem, atmosfera świetnie. Jak spędzę najbliższy czas? Na pewno pogram sobie na jakimś PlayStation, rozwalę trenera w tenisa albo w koszykówkę i będę odpoczywać do walki.
Nie oszukuj.
Tak naprawdę zrobię jeszcze luźny trening dzisiaj i odpoczynek.
Odpoczynek.
Słuchaj, jeśli chodzi o to, że ona mnie w czymś rozwali, to ona oszukuje, we wszystko przegrywa.
Nie ma takiej opcji nawet.
Ja już nie wiem, słuchaj, komu wierzyć, wiesz?
No chyba mi.
To jest, no ale dobra. Ostatnio na ringu pokazałaś, że wygrywasz wszystko, także trzymam twoją stronę. Wierzę, że spokojnie i w koszykówkę ograłaś trenera.
Właśnie. No tak było, więc tutaj nawet filmiki są potwierdzające trenera porażki. Ale wiadomo, trener nie lubi porażek, więc ciężko mu się do tego przyznać tutaj.
Tym bardziej przed kamerą, prawda?
<laughs> Dokładnie.
Julka, jak ty będziesz spędzała ostatnie momenty przed wejściem do finału? Co będzie się działo u ciebie, nie wiem, w głowie, w szatni? To są jakieś momenty, które potrzebujesz mieć, być sama, czy właśnie lubisz, jak jest dużo osób wokół ciebie? Jak to wygląda?
A tak naprawdę nic nowego nie będzie. Będę z naszą ekipą, najlepszym sztabem trenerskim. Będziemy się świetnie bawić przed walką. Na sali rozgrzewkowej będzie już muzyczka grała. Będę wychodziła w nastrój przed wejściem do ringu. W ogóle bardzo fajnie jest, bo wszyscy z nami się tam bawią, słuchają muzyczki, podchodzą do nas, zaczepiają nas na strefie rozgrzewkowej.
Czyli tak naprawdę to, co znamy od lat tutaj na rynku, tutaj w Polsce, to, co się dzieje u was w szatni, to teraz przenieśliście na ten grunt Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, zupełnie to samo.
Dokładnie to samo, nic się nie zmienia u nas.
A jak odbierasz to, że odrobinę trochę bardziej jesteś rozpoznawalna?
Bardzo dobrze, nie przeszkadza mi to, jeszcze więcej fanów, większe zainteresowanie boksem na pewno, więc to będzie niosło do góry wszystko.
Jest większe zainteresowanie boksem, bo w tej chwili trwają Mistrzostwa Europy młodziczek i wszystkie dziewczyny chcą mieć fryzurę na Szeremetę, wiesz o tym?
<laughs> Domyślam się, że tak może być.
Tak jest, rozmawiałem z Karoliną, trenerką kadry i mówię, że każda przed walką chce się czesać tak jak Julia Szeremeta. Zdajesz sobie sprawę, że jesteś teraz wzorem,
No na pewno będę wzorem, tak samo dużo osób będzie teraz próbowało naśladować mój styl.
ale to nie jest do naśladowania, to jest chyba twoje życie, ty tak boksowałaś i lubisz tak boksować.
Tak, to jest mój styl, ja tak lubię boksować i przy tym świetnie się bawić w ringu. Opuszczone ręce też nie znaczą, że ja lekceważę przeciwniczki, tylko po prostu ja jestem niewygodna w tym stylu, ja wszystko widzę. Ciężko byłoby mi boksować, jakbym miała ręce wysoko, bo to nie jest mój styl, ja się nie czuję wtedy dobrze.
Tutaj jeszcze dopytam, słuchaj, co do walki, bo przeciwniczka jest bardzo, jest duża różnica wzrostu w zasięgu ramion. Jak będziecie to niwelować? Możesz coś na ten temat powiedzieć, czy nie chcesz nic mówić?
Wiesz co, ja ci nic na ten temat nie powiem, tutaj trenera Tomka trzeba się pytać, bo ja jeszcze nie znam taktyki, znaczy wiem, że będę boksować swoje na pewno. Ja nie oglądałam przeciwniczki, tak jak reszty przeciwniczek nie, ale nie zerkałam, jak one boksują, tylko usłyszałam od trenera Tomka, jaka tam mniej więcej taktyka będzie i tego się trzymałam.
Julka, serdeczne gratulacje. Sprawiasz radość nie tylko nam, ale wszystkim dziewczynom, które boksują. Pokazujesz, że można, że warto trenować pięściarstwo i że to sprawia naprawdę wielką radość. I to widać w ringu, widać u ciebie uśmiech. Serdecznie mocno cię ściskam, trzymamy mocno kciuki tu wszyscy za was.
Dziękujemy. I widzimy się 12.
No widzimy się 12, tam podobno gdzieś na lotnisku coś się tam będzie działo. Wszystkich fanów od razu zaproszę, bo 12 o godzinie 13:10 będziecie lądowali, także zapraszamy wszystkich fanów.
<laughs>
Może zaproś albo powiedz coś dla kibiców.
Zapraszam wszystkich na przylot naszej reprezentacji całej na lotnisko. Widzimy się.
Dzięki wielkie. Dzięki wielkie, trzymam kciuki. Do zobaczenia.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.